No witam w kolejnym odcinku z serii Weekendy u wujka. Dziś jedziemy ciapkiem kosić trawę. Łutututu, ale on ładnie brzmi. Wszystko gotowe, to możemy jechać. Już na łące, teraz rozkładamy kosiarkę. Chyba działa, hehe. Aj, czekajcie, włączę jeszcze raz. Wydaje mi się, że już wszystko dobrze powinno chodzić, a więc jedziemy. No to co, timelapsik.
Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy tasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
No i dobra, pierwszy przejazd po obwodzie skończony. Lecimy z drugim.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W lodzie będzie rama! Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, judne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber, śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka.
Zostawcie lajka i suba, a ja lecę dalej.
Gdzie się podziały te Tłuściutkie świnie, jurne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało. Chociaż technologia nieco przestarzała, lecz większa wydajność była z hektara.
Teraz się przetnę przez środek łąki.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było wtedy w modzie. Polacy chojracy wszystko rozdawali, aż całkiem do naga naszych rozebrali. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, tłuściutkie świnie, jurne ogiery, gdzie ta kaszanka, bimber śmietanka, dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y, dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje, gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje.
Ta trawa będzie oczywiście szła na kiszonkę, bo wiecie, zawsze będą za to jakieś pieniądze. A wuja jest dogadany z panem Darkiem na dobrą cenę, więc mu zawsze sprzedaje. I tak właśnie rozkręca się wiejski interes, hehe.
Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie w komentarzach, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Zastanawiam się też nad nową serią, tylko nie wiem, co wy na to. Możecie napisać w komentarzu. No to co, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Resztę dokończę poza kamerami. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie i oglądajcie filmy do samego końca. Ja się z wami żegnam, do następnego, cześć.